Dzień dobry, ja jestem producentem słuchowisk, między innymi do audycji radiowych. Chcielibyśmy z panem porozmawiać. Mam dzisiaj czas trzynasta trzydzieści em, na krótkie spotkanie, bo C V to troszeczkę za mało.
Ten telefon to jest miód na moje uszy.
Okej, okej.
Jestem tak, jestem tak naładowany, tak że się mega cieszę. Do, do zobaczenia w takim razie.
Super. Okej, pozdrawiam.
Praca w radio to marzenie Oskara. W dobie pandemii sprzęt do zadania próbnego odbiera wprost na ulicy.
Dzień dobry, tak?
Tak jest, Oskar.
Poznajemy się. Oskar. No i po konkrecie.
Jaka to jest redakcja?
Któraś z tych. Szukamy reportera, który jest gotowy pójść w ogień. Ja też cię muszę przetestować, wiesz.
Okej.
Teraz po konkrecie. Czego potrzebujemy? Pracowałeś w redakcjach sportowych.
Tak.
Trzeba będzie tutaj rozpoznać na terytorium Krakowa, jakie są animozje między klubami sportowymi, o co zaszło, o co poszło.
Czyli Cracovia z Wisłą mają kosę, kosę, okej.
No, najchętniej. I słuchaj, tu będzie ten sprzęt dla ciebie, specjalnie go przyniosłem. To za chwilę mi kwity podpiszesz. Damy ci kilka dni, ja myślę, że, że cztery dni jest, jestem w stanie na to pójść.
Okej.
Natomiast jeśli wcześniej dasz radę się wywiązać, to tym lepiej. No to wydaje mi się, że tyle na dzisiaj.
Ja jestem gotowy.
Teraz nie zawiedź, nie zawiedź.
Gwarantuję to. Dzięki, do zobaczenia w takim razie.
Okej. Do zobaczenia.
Dostałem cztery dni okresu próbnego w radiu, starcia kibiców w Krakowie. Taki był temat materiału, który muszę przygotować. A jakby te pierwsze koty, to mogłem sobie dowolnie wybrać temat, jaki będę poruszał na mieście z ludźmi. Cześć, mógłbym ci chwilkę zająć na wywiad? Nie masz nic przeciwko?
Nie, spokojnie.
Super. Ciężkie czasy, koronawirus. Powiedz, jak u ciebie wygląda sytuacja z podrywaniem dziewczyn?
Nie no wiesz, w tym momencie to raczej jest albo taki troszkę zastój, powiedzmy.
Byliście już na kwarantannie?
Nie.
Nie. Czyli nie było okazji jeszcze.